Hej, witam Cię serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu. Dzisiaj na ekranie ujrzymy WIG Banki, czyli przegląd kilku spółek bankowych właśnie z tego sektora. A jak wiemy, no jest to dosyć istotny sektor i nie bez powodu mówi się o nim, że bez banków no nie ma hossy na G P W. Jak najbardziej coś w tym jest i zobaczymy oczywiście wyniki również portfela i poszczególne wykresy banków. Jeżeli tematyka oczywiście Cię interesuje, to zachęcam do pozostania ze mną i już nie przedłużając, przechodzę do konkretów, bo jak oglądasz podsumowania sesji dziennej, które codziennie dla Ciebie prowadzę o osiemnastej piętnaście, gdzie dzielę się informacjami, jak również dokonujemy konkretnych podsumowań poszczególnych zestawień, to również przytaczam Ci wiele informacji, które napływają na rynek pod kątem właśnie między innymi banków, bo o tym trzeba pamiętać i trzeba to również zgłębiać, jeżeli chodzi o raz wyniki ich finansowe i to, jakie informacje napływają z tego sektora, zarówno polskiego, jak i zagranicznego. I widzimy, że to była ostatnia informacja, którą pokazywałem w piątek, to była istotna informacja. Zysk netto sektora bankowego spadł w pierwszym kwartale o blisko połowę. To są oczywiście dane z Narodowego Banku Polskiego i to jest dosyć drastyczny spadek i to musimy wiedzieć i brać pod uwagę. Z jednej strony, że banki no, mają o wiele, o wiele mniejsze tutaj zyski. Cały czas zagrożenie dla banków oczywiście, bo dla kredytobiorców nie, obniżeniem kolejnym stóp procentowych istnieje, co oczywiście przełoży się wymiernie na to, że po prostu będą mniej zarabiać. Obostrzenia kredytowe, które też wpływają na to, że jeżeli będzie ciężej uzyskać te kredyty, no to banki też będą mniej mogły wtedy zarobić. No i tych czynników jest naprawdę sporo. Oczywiście szkodnik nie pomógł i też to wszystko się nawarstwiło. Jesteśmy również w dosyć ciekawym okresie, no bo mamy maj i im bardziej w głąb tych coraz cieplejszych miesięcy, to raczej też nie spodziewajmy się jakichś cudów. No i to wszystko mamy teraz nałożone na kupę, też nie wiemy, co się będzie działo na świecie i różne scenariusze będą się rysować i to tak naprawdę wpływa na poszczególne spółki, w tym również na ten sektor, który jest najbardziej zdołowanym sektorem teraz na G P W i to oczywiście będziemy widzieć w wynikach portfela. I zerknijmy właśnie, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o sesję piątkową, żebyśmy mieli tutaj podgląd na to, jak banki pracowały w tym okresie i widzimy, że Idea wystrzeliła prawie cztery procent do góry, Millennium dwa dziewięćdziesiąt jeden, UniCredit dwa czterdzieści trzy, pozostałe jak Getin, BOŚ powyżej procenta, a powyżej zera na plusie mamy Getin, B N P, P K O S A i Handlowy, na minusie mamy I N G, i Alior poniżej zera i jeszcze Santander oraz P K O B P i mBank, a drugi Santander dwa procent na minusie, to jest największa strata. Jeżeli chodzi o cenę za poszczególną akcję, najdroższym w zestawieniu jest mBank sto osiemdziesiąt dwa złote trzydzieści groszy kosztuje jedna akcja, Santander sto czterdzieści osiem złotych dwadzieścia groszy i I N G sto dwadzieścia sześć złotych dwa grosze. Potem widzisz, że mamy rozstrzał niesamowity, ta rozpiętość cenowa jest bardzo duża. Getin Noble jest najtańszy w zestawieniu, ponad dwadzieścia cztery grosze za jedną akcję, czy Getin na przykład złotówka, Idea jest złoto osiemdziesiąt, czyli każdy może spokojnie do swojego portfela coś ciekawego dla siebie znaleźć, w zależności od tego, co lubi kupować, czy akcje, których jest mało, ale za to trochę kosztują, czy mieć trochę więcej, a za to tańszych akcji, no i oczywiście w zależności jakie banki sobie wybierzesz. Jeżeli chodzi o obroty, to P K O S A, które dosyć często ostatnio niespodziewanie góruje nad P K O B P, to też o czym świadczy, jeżeli chodzi oczywiście o obroty na sesji, pięćdziesiąt siedem milionów P K O S A, P K O B P trzydzieści osiem, Santander dwanaście, to są ci liderzy obrotu, jeżeli chodzi o e, właśnie piątkową sesję. E, I co tutaj warto również powiedzieć? E, Dlaczego się mówi, że bez banków nie ma hossy na G P W? E, Jeżeli mnie oglądasz systematycznie, to na pewno to wiesz, no ale cały czas dochodzą nowi widzowie, warto to powtarzać, bo pięć banków tworzy, współtworzy największy, najpłynniejszy indeks warszawskiej giełdy, czyli WIG dwadzieścia, P K O B P, P K O S A, Santander, mBank i Alior. To są te największe tutaj spółki bankowe i odpowiednio udział w indeksie, oczywiście w zależności od sesji, kształtuje się w okolicach trzydziestu procent i udział w obrotach również, dlatego jest to bardzo istotna, istotna kwestia, którą warto poruszyć. No i jeżeli już będziemy przechodzić do samego indeksu, to warto wiedzieć przede wszystkim, które spółki współtworzą ten indeks. No nie mamy kontraktu na WIG Banki, ciekawe czemu. To tak naprawdę widzimy, że ten torcik w głównej mierze zdominowany jest przez P K O B P i S A i one dzierżą tutaj palmę pierwszeństwa i rozgrywają ten indeks, czyli jeżeli widzisz sobie wynik WIG-u Banki, to możesz być pewny, że pewne zawirowania mogą występować na tych dwóch głównych bankach, a jak dorzuca do tego, do tego jeszcze swoje, e, swoją część oczywiście Santander, no to już tak naprawdę te pozostałe banki nie mają szans, aby zdominować wynik tego indeksu. Wiedząc to, już możesz poruszać się właśnie po wynikach głównego indeksu. To również Cię zachęcam, jeżeli rozgrywasz inne indeksy albo patrzysz również po ich wyniki. Zresztą jest na jednej z moich playlist z podstawami właśnie inwestowania na giełdzie, pokazuję bardzo szybką, szybki sposób na to, jak wyłapywać sobie dosyć spółki właśnie po indeksach. Tam Cię oczywiście zapraszam, możesz sobie znaleźć <clears throat> w historycznych nagraniach. Zanim przejdę do portfela, no to zerkniemy sobie na wykres <clears throat> poszczególnych spółek. Zaczynamy oczywiście od WIG-u Banki, ale no coś, co się działo, był challenge, challenge, w którym ty, ty, drogi widzu, decydujesz o tym, ile spółek zobaczysz. Czyli zrobiliśmy szybki case, to potraktowaliśmy to jako zakup akcji, czyli prostą inwestycję. Na rynku rządzi podaż i rządzi popyt, czyli rządzą kupujący i sprzedający. I oczywiście ostatnio widzieliśmy sześć spółek I wpływ swoim głosowaniem, czyli ilością łapek w górę miałeś na to, czy ta ilość wzrośnie, czy spadnie. I tak samo będziesz miał na to wpływ w tym nagraniu, czyli jeżeli chcesz zobaczyć więcej spółek, to wrzucaj łapę w górę, a jak chcesz zobaczyć mniej, no to możesz nie głosować, ewentualnie możesz być po stronie podaży, bo ci wszyscy, którzy dali łapę w, gór, w dół, oznacza to, że są po stronie podaży i nie chcą oglądać tego typu materiałów, czyli oczywiście ilość łapek w górę trzysta dziesięć, czyli ci ograniczają Twoje możliwości zobaczenia większej ilości spółek, a tutaj te głosy oczywiście powodują to, że dzisiaj zobaczymy jedną spółkę więcej, czyli zobaczymy siedem spółek bankowych i indeks dodatkowo mamy siedem sześćdziesiąt osiem, czyli osiem walorów nas czeka, żebyśmy sobie zerknęli, co się dzieje. No i w ramach urozmaicenia oczywiście ukłon w Twoją stronę zobaczymy zupełnie inne banki niż w tamtym tygodniu, czyli będziemy mieć również szersze spojrzenie na to, co się dzieje. Czyli zapraszam oczywiście do challenge'a, do tutaj wrzucania łapy w górę jako forma również i podziękowania dla mnie za ten materiał, jak i również tego, żebyś mógł zobaczyć jeszcze więcej spółek bankowych w przyszłym tygodniu. A myślę, że sektor jest naprawdę istotny, nawet jak się nim interesujesz, bo on w końcu, no przyjdzie jego czas, a jak przyjdzie jego czas, to ważne, żeby w tym uczestniczyć. Przechodzimy oczywiście do wykresów. WIG Banki wjeżdża w horyzoncie tygodniowym. Pamiętaj, że to, co widzisz, oczywiście to jest moje prywatne zdanie, prywatne zdanie, prywatna opinia. Nie sugeruj się tym, chcę cię tym zaciekawić, żebyś sam siadł i dokonał własnego analizy, własnej oceny sytuacji. Ja tylko tutaj mówię tak naprawdę, co tak na szybko widzę, a Ty możesz w komentarzu również się odnieść, co Ty rozgrywasz, bo każdy z nas, co inwestor, to podejście, jak ja to mówię, ma swoje jakieś ulubione schematy, to na, ja w jaki sposób patrzę na rynek. I co tutaj widzimy oczywiście na WIG-u Banki? No widzimy cały czas, że WIG Banki niestety pogrąża się w tym całym marazmie i w dalszych spadkach, bo przebija nam kolejne poziomy wsparć. I teraz jeżeli wyłamiemy tą strefę, która teraz jest utworzona, widzimy, że ta słabość cały czas na WIG-u Banki jest, czyli te główne banki już można sobie oczywiście na skróty do tego podejść. Niestety prawdopodobnie w większości idą na południe. Widzimy, że po włamaniu tej strefy, no kolejną barierą, która być może powinna ich shamować, to jest poziom, który zaznaczyłem tutaj dla Ciebie i zobaczymy, jeżeli on przełamie, no to naprawdę będzie sytuacja nieciekawa. Zobaczymy. Na razie niestety nie widzimy żadnego momentu zatrzymania. Jakiekolwiek ruchy podbijające to będą tylko i wyłącznie ruchy powrotne, bo tutaj mamy już box, który będzie trzymał te spółki. Co tam mamy na P K O B P? Jeżeli chodzi o P K O B P, no to tak jak widzimy, również chodzi nam cały czas w boksiku. E, widzimy, że cały czas respektuje poziom wsparcia, który jest, jego wybicie i rozjechanie, jak ja to mówię zawsze, będzie świadczyć o tym, że mamy słabość dużą na P K O B P i będziemy spadać. Będziemy spadać niżej, e, i testować kolejny poziom, który jest zaznaczony. Ten boks oczywiście jest cały czas w rozgrywce, jakiekolwiek ruchy podbijające, jak dla mnie, są tylko i wyłącznie ruchami powrotnymi. Absolutnie one nie zmienią jeszcze żadnego trendu ani nic z takich rzeczy. E, musieliby naprawdę panowie rozjechać dopiero ten poziom, który jest zaznaczony, żeby cokolwiek pokazać z siły. Jeżeli chodzi o range, no to kto lubi rozgrywać range'owe, przynajmniej na tak słabym rynku, no jest to też również ryzykowne, no ale Każdy ma to, co lubi. Millennium, Millennium, co tu ciekawego na Millennium widzimy? Millennium, które cały czas jest w trendzie spadkowym, to długoterminowym, nawet szkodnik, można powiedzieć, dołożył tutaj swoją cegiełkę do tych dalszych spadków, ale tak czy siak, jak widzimy w, duży, w długim horyzoncie czasowym, on i tak leciał dosyć dynamicznie w dół. I jak widzimy teraz, no, z poziomów, nawet tych sobie złapmy, kiedy mamy ten poziom dziewięć piętnaście, teraz mamy dwa sześćdziesiąt pięć. Zobaczmy sobie, jak to właśnie wygląda. dziewięć piętnaście, dwa sześćdziesiąt pięć, to widzimy, że siedemdziesiąt jeden procent już z tamtych poziomów jest w plecy, czyli żeby wrócić, jeżeli tam kupowałeś, a jeszcze się nie wyzbyłeś tych akcji i trzymasz, może uśredniasz, może nie wiem, jaką masz taktykę, to dwieście czterdzieści pięć procent musiałbyś teraz odrobić, żeby być na zero. I co tutaj widzimy? Millennium bardzo ładnie odbiło, czyli widzimy, że zrespektowała ten poziom poprzedni, nie wybijając go, czyli to będzie istotny poziom, który teraz, jeżeli będzie rozjechany, to niestety półę niżej ląduje Millennium. Teraz wykonujemy ruch powrotny tylko i wyłącznie pod strefę, którą tutaj zaznaczyłem. Nic więcej tutaj się nie dzieje. E, tutaj również pytaliście o wolumeny, które się pojawiają na Millennium. W moim odczuciu, o czym świadczy ten wolumen? Zwróć uwagę, jeżeli mamy wolumen, który nam, przynajmniej to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, oczywiście absolutnie możesz się z tym nie zgadzać. Skoro mamy siłę, mamy popyt, ktoś, co coś, do, coś, co wybiera ten bank z tych poziomów niskich, o czym oświadczy, jeżeli mamy przyrost i tak naprawdę no, no coś tam drgnęło na tym Millennium, ale czy to jest ruch, którego byśmy oczekiwali, żeby coś jeszcze nam namieszało, to jest tylko i wyłącznie podbicie pod tej strefy, dopiero rozjazd tych boksów po kolei będzie świadczyć o sile Millennium, ale czy to jest możliwe w obecnym otoczeniu rynkowym, to e, oczywiście e, czas pokaże. Rynki są nieprzewidywalne. E, wzrost wolumenu świadczy o tym również, że podaż, e, że jest popyt, który to podbiera, ale również jest podaż, która to sprzedaje. Czyli pomimo wszystko, że nie widzimy jakichś dynamicznych, spektakularnych pików, jak potrafiliśmy widzieć to na gamingu, bo to jest taka fajny case i fajna lekcja, którą możesz odrobić, to i tak jest bardzo duża presja sprzedających yy, i dlatego również mamy wzrost wolumenu, bo ten wolumen nie świadczy tylko o tym, że mamy popyt i będzie to rosło w nieskończoność. No skąd się musi wziąć ten wolumen? A wolumen bierze się stąd, że raz jest sprzedający, z drugiej strony jest kupujący, jest sprzedający, z drugiej strony jest kupujący. I to starcie powoduje dopiero wystrzał tego wszystkiego, bo wolumen nie jest rozbiciem kupujących i sprzedających, jest sumą właśnie tych działań. Czyli tutaj trzeba oczywiście mieć lampkę zapaloną. Oczywiście Millennium, jeżeli będzie chciał kontynuować ten poziom, no to musi wkroczyć w tą, w tą strefę. Jak dla mnie dopiero pozytywnie się zacznie się robić, kiedy rozjedziemy ten poziom wyżej. Nie jak odpadniemy z tych poziomów, o których wcześniej mówiłem, niestety będzie to pokaz słabości.
No, tak czy siak jest to chyba najmocniej wyglądający bank w tym tygodniu. Zobaczymy to na wynikach portfela. B N P. Co nam ciekawego pokazało? B N P, no cały czas mieli tutaj w range'u. Widzimy, że kto rozgrywa e, spółki range'owo i lubi taką rozgrywkę, no to tutaj właśnie tak to wygląda. I teraz e, oczywiście B N P kieruje się ku, ku przetestowaniu swojego wsparcia. Jego wyłamanie będzie świadczyć o słabości tego banku. Getin Nobel, co tam ciekawego nam pokazuje? No cały czas nic więcej nam nie pokazuje niż poza to, poza tym, że spadł tutaj tak jak wszystkie pozostałe banki i no, chodzi nam w range'u, w dosyć wąskim range'u. Widzimy, że żeby coś pozytywnego mogło się na nim pojawić, to musimy rozjechać dopiero ten poziom. Wyłamanie poziomu wsparcia będzie świadczyć o dużej słabości Getin Nobel i prawdopodobnie będziemy lecieć w dalszym ciągu w dół. Jeżeli chodzi o Getin, sytuacja jest analogiczna, identyczna, zresztą cała stajnia Getinu lubi chodzić właśnie w ten sposób. Wyłamanie poziomu, który jest zaznaczony, będzie świadczyć o dużej słabości. Rozjechanie tego poziomu będzie dawać światełko w tunelu dla Getinu. W tym momencie jest range. Widzimy wąską półkę, która jest rozgrywana. Kto lubi taką rozgrywkę, no to chyba wie, jak do tego podejść. Idea, Idea, czyli kolejna spółka ze stajni Getinu. Widzimy, że jest w dosyć istotnym teraz miejscu, bo Idea jest przy poziomie, już wykonuje to ruch powrotny pod poziom, który zaznaczyłem wcześniej i teraz, gdy go rozjedzie, no to Idea mi się podoba. Nie powiem, że nie. Oczywiście scenariusz negatywny to wyłamanie wsparć i wtedy lecimy w dół. Teraz ten ruch powrotny no, musi być potwierdzony, czyli żebyśmy widzieli jakąś siłę, o dobrze było widać coś takiego. Jakbyśmy coś takiego zobaczyli, to by świadczyło naprawdę, że mają panowie ochotę wyjść wyżej, bo jesteśmy pod silnymi oporami, tak czy siak. To ten, ten poziom, który tutaj zaznaczyłem, to nie jest poziom, który sobie wziąłem z powietrza, tylko to jest istotny poziom, który musi być rozjechany, potwierdzony, skorygowany i dopiero rakieta w górę. Czyli jeżeli coś takiego się wydarzy, to będziemy mieć szansę na coś pozytywnego na tej spółce, a jeżeli odpadniemy od tego poziomu, no to niestety Idea pokaże, że nie jest jeszcze na to gotowa. Santander. Co tutaj ciekawego na Santanderze widzimy? No Santander już nadbija nam poziom, który został przeze mnie wyznaczony, czyli mamy nadbicie wsparcia, jeszcze go nie rozjechał, co świadczy o tym, że na razie może wykonywać oczywiście fałszywkę, ale jego wybijanie w dalszym ciągu w dół na południe będzie świadczyć o dużej słabości Santandera, który też mocno spadł. Popatrz, nie tak tutaj mamy prawie dwadzieścia złotych, a tu już mamy osiem pięćdziesiąt siedem. No jest jeszcze z czego spadać. Ten trend spadkowy cały czas na tym banku się utrzymuje. Jakiekolwiek ruchy podbijające, no to będą strefy te, które teraz Ci pokazuję. To jest pierwszy boks, który musi być zrespektowany i rozjechany, żebyśmy wyskoczyli na kolejne. Zresztą już widzę, że Santander będzie chodził w przyszłości bardzo ładnie sekwencyjnie, co może dać bardzo ciekawy sposób jego rozgrywania w przyszłości, kiedy już czas na banki przyjdzie, a on przyjdzie. A jak przyjdzie, to my będziemy gotowi, pamiętaj o tym. I zobaczmy teraz wyniki, bo to jest wszystkie spółki bankowe. Jeżeli chcesz zobaczyć ich więcej, to pamiętaj o, o właśnie oddawaniu challenge, czyli łapa w górę. I zobaczmy wynik portfela Co tutaj ciekawego nawyprawiali, jeżeli chodzi o te banki w tym okresie czasu. Jeżeli chodzi o ten tydzień, to tak jak wspomniałem, no Millennium wystrzeliło najmocniej ze wszystkich banków. To jest bank, który oglądaliśmy dosłownie przed chwilą e, i zobaczymy, czy będzie miał siłę na to, żeby kontynuować te wzrosty, czy jednak e, odpadniemy i będziemy chodzić w ruchu bocznym, bo te ruchy boczne, oczywiście jakieś range mogą mieć miejsce, szczególnie w tym okresie czasu, jakim teraz się znajdujemy. Bardzo ładny wzrost. Kto się załapał z tych niższych poziomów, to serdecznie gratuluję. Pytanie, czy już skeszowałeś, czy trzymasz długoterminowo, możesz odnieść się do tego w komentarzu. BOŚ jedenaście procent również ładnie do góry, Idea siódemeczkę do przodu, Getin Nobel dwa procent, handlowy jeden dwadzieścia cztery, Getin trzydzieści dziewięć setnych i dwadzieścia dwa setne P K O S A. Czyli mamy tak naprawdę w tym zestawieniu piętnastu banków siedem na plusie i mamy oczywiście osiem na minusie, w tym traci P K O B P najmniej jeden osiemdziesiąt pięć, Santander identycznie, Unicredit dwa trzydzieści osiem na minusie, I N G dwa czterdzieści siedem, mBank trzy dziewiętnaście, B N P pięć procent, Alior pięć trzydzieści jeden i Santander pięć czterdzieści jeden. Wynik tego tygodnia na portfelu całym to jest osiemdziesiąt cztery setne na plusie, czyli oczywiście zawdzięcza to, zawdzięczamy to BOŚ i Millennium, gdzie ta wartość dodatnia się nam zaczynała pojawić. Czy będzie kontynuowana? Zobaczymy, czy jest to w ogóle możliwe. A jeżeli chodzi o wynik od początku roku, od początku tego roku, to widzimy, że najmniej stracił Getin Nobel dwadzieścia procent, Idea dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć BOŚ, handlowy trzydzieści, trzydzieści trzy B N P, Getin trzydzieści osiem, I N G trzydzieści osiem, P K O B P czterdzieści jeden, Santander czterdzieści sześć, Unicredit czterdzieści siedem, P K O S A pięćdziesiąt pięć, Santander pięćdziesiąt dwa, mBank pięćdziesiąt trzy, Alior pięćdziesiąt pięć i Millennium pięćdziesiąt sześć. Pomimo wszystko, że mieliśmy e, największe odbicie w tym tygodniu, to i tak jest to najbardziej zdołowany bank od początku roku z największą stratą. Czyli widzimy, no, że on naprawdę będzie musiał się dosyć mocno i konkretnie napocić i ten popyt i ta siła kupujących musi być naprawdę duża, która i tak będzie w stanie odebrać to, co ci wszyscy sprzedający będą chcieli nam oddać. Sam musisz sobie zadać pytanie, czy to już jest ten czas na to, żeby rozgrywać banki. Ja jestem bardzo ciekawy tradycyjnie Twojego zdania. Wynik tego portfela od początku roku wszystkich banków to jest minus czterdzieści jeden procent sześć setnych, jak widzimy, czyli wynik no bardzo negatywny, praktycznie nieznacznie się zmniejszył od zeszłego tygodnia. Zobaczymy, co przyniesie kolejny tydzień. Oczywiście do tego możesz się odnieść w komentarzu. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za Twoje wyniki i tradycyjnie zapraszam już na kolejne nagranie. Hej!